Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, słuchajcie, mam dzisiaj dla was kozacką informację, ponieważ dziś przeprowadzamy się normalnie na jacht. Wiem, wiem, może to dla was wydawać się dosyć dziwne, ponieważ mam swoją willę, ale ziomy, ziomy, na razie po prostu sobie tutaj trochę pomieszkamy, zrobimy sobie z tego tutaj właśnie taką bazę, bardziej będzie tutaj normalnie wszystko, bo serio, w willi oczywiście będę nadal bywał, wszystko normalnie tam robił, ale uznałem, że to będzie po prostu ciekawe. Więc tak, słuchajcie, mam ogółem taki jeden bardzo, bardzo prosty plan, ale zanim jeszcze go wam powiem, to ziomy, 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 wszyscy, ale to wszyscy koniecznie, koniecznie, ale to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Do tego wpadnijcie też na mój drugi kanał, link jest oczywiście w opisie i w karcie tego filmiku, więc tam możecie wpaść, obczaić sobie najnowszy filmik, bo jest naprawdę mega, mega zabawny, więc ziomki, koniecznie też drugi kanał subujcie. No i cóż, my chyba przechodzimy do tej właściwej części filmiku. Więc tak, jak pewnie wiecie, mój jacht jest już tutaj u góry skończony, wszystko jest elegancko, tutaj normalnie działające, tutaj jakąś mapę by... Właśnie, zamieńmy tą płytkę przede wszystkim, zrobimy sobie kilka tutaj update'ików, kilka tutaj właśnie zmian związanych z tym jachtem. Po prostu chciałem go jakoś tutaj bardziej rozwinąć, żeby tutaj dało się zamieszkać, no i zobaczymy, pożyjemy tutaj, nie wiem, z 3 dni, może nawet trochę krócej, może trochę dłużej. Ale po prostu chcę go przetransformować w taki sposób, żeby wszystko, co jest potrzebne tutaj było. Czyli, żeby miał jakieś skrzynki, co tutaj już jest zrobione, żeby miał swoje własne łóżko, żeby mieć jakieś tutaj miejsce do odpoczęcia, no i jakieś ciekawe dekoracje, więc to dzisiaj na pewno zrobimy. Jeżeli chcecie się przekonać, to serio, koniecznie łapka w górę. No i cóż, ja wam może teraz opowiem mój plan. Więc tak, mój plan jest bardzo, bardzo prosty. Jak pewnie widzicie, tutaj jest już usunięta podłoga. Trochę ogarnąłem tej terakoty. Mam ją w skrzynce oczywiście, ja to już sobie tutaj pozwoliłem tak wypełnić, ale nie miałem jej za dużo, miałem po prostu resztki. Nową sobie już ogarnąłem, ale no nie mam jej konkretnie w tym tutaj pokoju. Więc tak, polecimy sobie ją ogarniemy. Ogarniemy tutaj calutkie, nowiutkie oświetlenie tego pokoju. No i jeszcze dużo, dużo różnych ciekawych rzeczy pewnie też tutaj zrobimy, więc serio, serio, przede wszystkim lecę tutaj po mapę jakąś i tak, zaraz się po prostu znowu widzimy. Dobra, ziomki, słuchajcie, ja nie jestem pewny, czy tak się to robiło, ale z tego co pamiętam chyba... No nie, ty, co ten YouTube mi mówił, jakiś zły crafting obczaiłem, wait. Dobra, wait, ziomki, słuchajcie, właśnie się strzeliłem, że potrzebuję do tego więcej papieru.
No ja z tym może być w tych skrzynkach tutaj dosyć ciężko, więc tak, ja tutaj muszę koniecznie znaleźć jakiś papier. Wait, gościu, gdzie może być? Pewnie będzie jakoś tam przed willą, więc właśnie tam polecę. Dobra, no tutaj tego to jest dużo, więc bierzemy tak, żeby mieć 9. Robimy sobie crafting i serio, zaraz ogarniemy najbardziej potrzebne rzeczy właśnie na ten jacht, czyli właśnie tutaj ogarniamy sobie między innymi jakąś tutaj na przykład, chciałbym powiedzieć jakiś crafting, bo tam nie ma craftingu, a to jest trochę minus, że aż tak daleko muszę właśnie zasuwać, żeby sobie coś skraftować, tylko tutaj jest jeden, więc no go oczywiście sobie przeniesiemy, to przede wszystkim. No i tak, zrobimy właśnie sobie teraz tutaj mapę, bo to byłoby naprawdę bardzo fajne, więc ja idę o tutaj, cyk, cyk i chcę z tego miejsca mieć mapkę, ok? No, gituwa, ziomek, gituwa, teraz mamy naprawdę elegancką mapę. Może ją odkryjmy jeszcze tak do końca, więc musimy pójść jakoś bardziej w te okolice, wtedy to po prostu wszystko nam się odkryje, więc lecimy, lecimy, cyk, mamy calutką mapę, no jak widzicie, no to wszystko się tutaj zgadza, jest kawałek willi, jest normalnie tutaj właśnie ten jacht, wszystko jest, więc tak, połóżmy sobie ją o tutaj, cyk, cyk, o, no i teraz to wygląda elegancko. Teraz to wygląda elegancko, tutaj normalnie mamy mapę, ona sobie leży, no, wszystko tutaj widać tak jakby było normalnie. Więc tak, ja lecę teraz może już po kolejne rzeczy, a kolejną rzeczą właśnie będzie tutaj ogarnięcie tej właśnie gliny, potem ją trzeba przepalić, no i normalnie to trochę dużo czasu zajmie, więc ja już nie będę wam tego pokazywać, wezmę sobie węgiel tutaj tylko, o, od razu na zapas, cyk. No i ziomki, po prostu myślę, że ja teraz lecę ogarnąć jakąś tą glinę, gdzieś ją tutaj wykopię, to sobie wezmę łopatę, serio, dużo tutaj robienia, a po prostu myślę, że będzie fajniejsze pokazać tutaj już efekt. Dobra, więc już tutaj właściwie dzionek się zaczyna, o, tam gdzieś słońce sobie wychodzi, trochę czasu minęło, ale jesteśmy, właśnie sobie to skończyłem przepalać wszystko elegancko w piecykach. No i tak, od razu wziąłem sobie trochę lampek, bo też nam się przydadzą, tylko tyle miałem akurat ze sobą i nie wiem, czy to będzie wystarczająco, ale mam szczerą nadzieję, że tak, więc serio, lecimy tutaj położyć sobie przede wszystkim te lampy, żeby tutaj nasza podłoga właśnie lepiej wyglądała, więc tak, lecimy, cyk, oj, tutaj agent poleciał, ale 30, kurde, może nie wystarczyć, proszę, proszę, żeby wystarczyło, bo tu jest serio dosyć spore. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Wow, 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 wow. Idealnie prawie, prawie idealnie tutaj tego wszystkiego, więc mamy naprawdę farta. Tej gliny sobie ogarnąłem dosyć sporo, w sensie terakoty, co nie? To jest normalnie terakota, to kiedyś była glina, ale teraz jest terakota i ona naprawdę bardzo, bardzo fajnie się prezentuje, jak ją się w taki sposób tutaj położy, może tu bez skakania agent, okej, cyk, cyk. No i serio, chciałbym sobie taką właśnie tutaj ogarnąć o właśnie podłogę. Myślę, że jeszcze tutaj nie wiem, czy to będzie fajnym pomysłem, ale żebyśmy tutaj sobie położyli na przykład drewno ciemnodębowe, albo pierw połóżmy tą terakotę. Zobaczmy, jak z terakotą będzie wyglądać.
Jeżeli będzie źle, no to weźmiemy sobie drewno, ale myślę, że to będzie taka trochę inna podłoga, będzie wyglądała w taki ciekawszy, ciekawszy na pewno sposób od każdej innej, jaką można spotkać w Minecrafcie. Więc tak, cyk, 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 okej, gituwa, gituwa, no i gituwa, serio. Nie wiem, czy ja bym tego takiego nie zostawił. Tutaj ewidentnie no, trzeba dodać jakoś, no trochę takich rzeczy, które będą takie przydatne po prostu do życia. Ale jeśli chodzi o taką funkcjonalność, no to myślę, że jak najbardziej. Tutaj mamy łóżko takie schowane, więc no serio. Też się da tutaj oczywiście przespać, to jest bardzo dużym plusem. No i tak, polećmy sobie teraz o tędy. Te łańcuchy ja bym w ogóle usunął, one mi tu kompletnie nie pasują. Mamy to oświetlone, to jest najważniejsze, tylko teraz tak, co tutaj można zrobić, żeby to jeszcze lepiej wyglądało? Dobra, mam jakieś tu drewno, je sobie na pewno wezmę. Skrzynki też na propsie. Crafting również. Więcej skrzynek, więcej dywanów, więcej bookshelfów. Jeszcze więcej skrzynek. Odłóżmy sobie diaksiki elegancko. No i tak, lecimy dalej. Dobra, więc witam z powrotem i tak, uznałem, że serio trzeba będzie tutaj sobie, o, na razie odłożyć jakoś te itemki i po prostu coś tutaj pomyśleć, co można by zrobić. Na razie wziąłbym w ogóle tylko ten czerwony dywan tutaj, o, wziąłbym go sobie tak, bo i tak więcej tego nie zejdzie. No i tak, może bym zrobił coś takiego, zobaczę, jak to będzie po prostu wyglądać. No i tak, lecimy, cyk, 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 cyk. Ja sobie postawiłem takie trzy tutaj najważniejsze rzeczy, czyli że to ma przede wszystkim ładnie wyglądać, po drugie ma być funkcjonalne, a po trzecie, no to jednak ma właśnie tutaj też właśnie super, super się prezentować. Dobra, wiecie co, ten dywan mi totalnie nie pasuje, ja go chyba tutaj po prostu najzwyczajniej w świecie rozwalę. 2, 3, okej, gituwa, mamy to. No i tak, odłożę go, bo wpadłem na jeszcze jeden ciekawy pomysł. Wiem, że taki dywan w tym kolorze wyglądałby na pewno świetnie, więc idę sobie go tutaj koniecznie ogarnę. Więc tak, ziomki, my się znowu niestety, ale za chwilę widzimy, bo no Agentix musi ogarnąć itemki. Dobra, myślę, że to jakoś sporo tutaj zajmie, ale jednak jest to dosyć szybkie do ogarnięcia. Poleciałem szybko, ogarnąłem, no i mam ciekawszy dużo pomysł na to. Myślę, że tak po prostu będzie to wyglądało dużo, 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 dużo lepiej. Więc tak, polećmy sobie z tym w ten sposób. Cyk, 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 lecimy do końca. Okej, dobra, gituwa, mamy to ogarnięte. No i tak, w ten sposób ten dywan myślę, że dużo lepiej wygląda, dużo tak ciekawiej. No jak tu się wchodzi, to ma się takie wow, co za dziwny dywan, więc serio, na tym mi tu zależało. No i tak, ogarnijmy sobie może teraz w ogóle jeszcze tutaj, o, ja bym teraz ogarnął jakąś czerwoną kanapę, żeby tak się trochę wyróżniała właśnie. I weźmy sobie te wszystkie już tutaj itemki dekoracyjne, one nam się bez problemu zmieścią w Q. Tutaj ja bym dodał jakoś tak nawet po prostu, Tak, żeby po prostu stał. Żeby stał sobie ten crafting, on nie musi być symetrycznie, to będzie miało jakiś tam swój urok, że tak właśnie o, niesymetrycznie jakoś stoi. Mi to pasuje, ja bym to tak zostawił. Na dole jeszcze pewnie jeden taki crafting się jakoś gdzieś tutaj wkomponuje, znajdzie. Myślę, że nawet jak dwa to o, może coś takiego nawet, nie no, nie wiem, zobaczymy. Ale co na razie chciałem zrobić, to to, aby właśnie o tutaj i o tutaj na tej wysokości była taka kanapa jedna, ok? Taką jedną kanapę na pewno musimy sobie tutaj walnąć, cyk, cyk, ok, gituwa. Może potem bym ją zmienił w ogóle na szarą albo, wiecie co, za chwilę się widzimy. Voila! <laughs> Jak to się stało, że to się w sekundę zmieniło? Nie no, dobra, było cięcie jak coś, ale no po prostu tak będzie wyglądać lepiej. Ja zmienię też kolor tego łóżka, żeby to właśnie wyglądało sobie w taki lepszy sposób. Cyk, lecimy, lecimy. Właśnie, żeby to pasowało do całego tutaj wnętrza, żeby to się nie wyróżniało jakoś, żeby było właśnie o takie pasujące, takie właśnie szare. Wygląda to tak po prostu ciekawiej, bo zawsze wszędzie tak czerwono było. No to teraz będzie właśnie tak bardziej szaro, więc tak, ziomki, ogarnijmy sobie teraz może w ogóle jakoś trapdorów, tak polećmy, nie wiem, z 18 ich, dobra, nawet więcej. Jeszcze tak kilka sztuk może polecieć, 20 trapdorów. Ok, i lecimy z nimi o w ten sposób, żeby tutaj właśnie taką linię zrobiły. Tylko pytanie, czy żeby teraz ta linia się tutaj kończyła? Czy może zróbmy coś na tej zasadzie? O, że tutaj byłaby cała taka prosta. Nie no, jak to takie całe proste jest, to to nie wygląda najlepiej, więc ja bym zrobił to trochę inaczej, żeby to właśnie lepiej wyglądało. Tutaj możemy dać jakieś bookshelfy. O, to będzie w sumie fajnie wyglądać, że tu jakieś książeczki, coś właśnie se stoją, ok. Elegancki regał taki mamy. Tu możemy sobie zamknąć okienko, żeby było, żeby nie było. Nie no dobra, może tu zostawmy takie coś na okno. I tutaj na przykład zamiast dawać takie standardowe bookshelfy, nie wiem, dajmy na przykład tak. I o kwiatka zróbmy, o gituwa. I na przykład tutaj będzie to dzielił kwiatek teraz, cyk. Dobra, niech będzie se w takiej formie już. Może dajmy tutaj beczkę, będzie po prostu bardziej taki pożyteczny ten kwiatek. O, no teraz to w ogóle już mistrzostwo po prostu gospodarowania wnętrzem. Mamy to tak zrobione, że serio, no tutaj ludzie po prostu jak będą przychodzić, to że na takim małym miejscu udało mi się zrobić coś na tyle fajnego, będą zazdrościć. No mam nadzieję, że tak będzie. No nie wiem, czy tak będzie, ale są takie szanse, że tak by było, gdyby ktoś tu przyszedł. Więc no tak, mamy taki też stolik tutaj mały, elegancki, nie za duży, nie za mały. Może zróbmy go na przykład na jeden w ogóle. O, marnotrawstwo szkła, niech nam będzie, ok. No i taki właśnie stoliczek będzie sobie tutaj na samym środku stał. Jak ktoś będzie wchodził, no to będzie mógł sobie tutaj, o, stoliczek sobie powie, cyk, będzie mógł sobie coś postawić, jak będzie chciał. No gituwa, gituwa. Myślę, że tutaj przydałoby się jeszcze dodać jakiś No gdzie tu można obraz dać? Tutaj i o tutaj na przykład dać dwa takie same obrazy. O, no, od razu się prawie udało. Wygląda to naprawdę całkiem ciekawie, że tutaj jakieś obrazy są, tu coś jest, się od razu widzi, o, tu się dzieje, tu się dzieje. Tutaj, może w rogach zrobiłbym coś w stylu takiego kąciku do odpoczynku, że o, normalnie tutaj masz taką małą kanapę 1, tu masz małą kanapę 2, cyk, cyk, na takiej właśnie oto zasadzie, jak poprzednio bym ją zrobił. Okej, okej, dobra. Czy może w ogóle zrobić to na 3 lepiej? Nie, no na 3 to by tak dziwnie wyglądało. Tak to będzie tutaj właśnie więcej miejsca, będzie takie bardziej symetryczne w sumie, więc takie kanapy dwie tutaj się jak najbardziej nadają. Ja bym teraz tylko chciał tutaj jakoś zagospodarować skrzynki, a skrzynki chyba najlepiej będą pasowały o w tym miejscu. Okej, cyk, cyk. Tu jest wszystko ok. Oj, oj, kanapa idzie o tak i idzie o tak, dobra, jest ok, jest jak najbardziej ok, tylko że z dwóch stron to różnie wygląda, więc no tutaj trzeba będzie jakoś przemyśleć, jak te skrzynki dać, żeby one jednak tutaj pasowały, a wyglądały też dobrze. Chyba najprostszym sposobem będzie zamiast skrzynek dać właśnie beczki, bo one zawsze wszędzie pasują jakoś, wpasowują się w różne miejsca dużo lepiej niż właśnie tutaj jakieś inne, na przykład właśnie tutaj już skrzynki normalne. No i proszę, jest tak samo, tylko że tak dużo bardziej pasuje, więc no serio, ja bym to tak zostawił, cyk, cyk, cyk. Mam nadzieję, że obraz przez to się nie usunie. Jeszcze popatrzmy. Oj, on się wtedy usuwa, więc tak nie możemy zrobić, ale takie miałem przeczucie, więc cyk, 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 cyk. No chcę ten normalny obraz. No nie, no gościu. Ha, no proszę, chcę ten jeden, konkretny taki jeden jest. Byku, dasz radę. No, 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 no nie wierzę. O, w końcu udało się. Jak za pierwszym razem się udało, to teraz za 20. No okej. Ale no niech ci będzie Minecraft. Niech ci będzie. Chciałeś Agentixowi na złość zrobić. My to wszyscy dobrze wiemy, że tutaj na złość chciało być mi zrobione. Aj, no dobra, tutaj dajmy może w ogóle crafting, będzie on tak praktycznie. Tutaj dajmy drugi, będzie też tak praktycznie i w sumie ładnie wyglądał. No i serio, serio, chyba na tym miejscu to na razie na tyle z tego. Moglibyśmy jeszcze tutaj jakoś dodać na przykład, wydaje mi się właśnie Tutaj jakieś cyk, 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 schodki. I teraz cyk, cyk robimy półpłytki. Kituwa, tym miejsce mi się kończy. Byku, no nie gadaj. Dobra, ja bym tu zrobił takie o eleganckie właśnie jakieś stoliki. Coś, co by tak właśnie ładnie wyglądało, ładnie pasowało do tego tutaj właśnie otoczenia. Okej, cyk. I może obok tego skrzynka na dwa. O, elegancko tutaj taka skrzynka na dwa. A teraz z tej strony zróbmy tak właśnie odpowiadające. No i tym razem będzie tutaj właśnie taki stolik trochę inaczej. Okej, to tak, czyli to jest tuż obok tego. Oj, to nie możemy tak zrobić. Cofam, cofam, cofam. Musimy zrobić tak jak wcześniej, bo wtedy to po prostu lepiej wygląda. Okej, cykson, cykson. I teraz ziomki, słuchajcie, dajemy sobie o tutaj skrzynkę. Tutaj możemy dać też, tutaj też. No wtedy to wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Tutaj dajmy sobie dywaniki. Ja bym tu oczywiście dał jakieś kwiatki, cokolwiek, ale na razie nie mamy tutaj aż tyle tego miejsca takiego fajnego, więc tak, ja bym dał je na przykład o tutaj. Nie no, tutaj nie będą totalnie pasować, kompletnie będą takie tutaj, ty, co tu kwiatek robi, jak ktoś wejdzie, zobaczy, to tak powie. Więc ja bym go dał może na środku tego stolika, tutaj jeden, na środku tutaj dwa. No i to wyglądać będzie na pewno dobrze. Co tu jeszcze moglibyśmy zmienić? No bo Agentix oczywiście bardzo lubi zmieniać sobie wnętrza jakichś różnych rzeczy. No to nie pasuje. Tutaj już nie dam, tego nie obrobię jakoś. No kurczę, kurczę, bo tu jeszcze mi trochę brakuje skrzynek, powiem wam szczerze, bo okej, jest to duże, jest to nie najmniejsze, ale gdyby na przykład o tutaj i o tutaj zrobić skrzynkę, taką ładną, wpasowaną beczunię, na przykład o, tutaj będzie pasowała taka beczunia, ale jak będzie położona, o, to ona naprawdę idealnie się wpasuje. Cyk, tutaj kolejna taka beczunia, no i lecimy na drugą stronę zrobić odpowiedniki tego, cyk, cyk. Może mniej trochę światła, ale za to dużo więcej właśnie tutaj miejsca, żeby coś schować. No bo te beczki mogłyby tak po jakimś czasie, można powiedzieć, że no trochę tak lipnie starczać. Więc tak, lepiej zrobić ich więcej, no i mieć tutaj po prostu też więcej miejsca. No to też plus jest, co nie, że masz więcej. O, dobra, tak można w ogóle zrobić. Tak można też z tej strony zrobić, ok. No i teraz ten obraz będzie tutaj normalnie. Tutaj jest serio, jest mega, mega praktycznie to wszystko zrobione. Tutaj można nawet te beczki ukryć i będzie taka tajna skrytka nawet. O kurde, to jest dobre, to jest dobre. Tego w ogóle nie widać, jak wchodzisz, masz takie po prostu design. No i serio, tego kompletnie, kompletnie nie widać. Myślę, że nikt by się tu raczej nie domyślił.
Gorzej z tej strony, ale tu też można coś dodać. No, elegancko. Jak dla mnie jest to naprawdę tutaj tak zagospodarowane, że tu można normalnie teraz mieszkać. Możesz sobie tutaj wejść i powiedzieć, ja tu teraz mieszkam, no i gituwa. Możesz tutaj normalnie, no i najnormalniej w świecie po prostu sobie zamieszkać, jeżeli tylko chcesz, więc ziomki, jak dla mnie naprawdę jest to chyba już tak bardziej skończone, więc serio, w tym momencie niech każda osoba koniecznie zasubskrybuje, bo serio, chciałem, żeby to tak wyglądało, no i w sumie wygląda to tak, jak chciałem, żeby wyglądało, więc naprawdę myślę, że tutaj subik jest jak najbardziej zasłużony. Do tego pamiętajcie o tym, że mam swój drugi kanał, Agentix Games, tam wlatują różne śmieszne filmiki. Ostatnio taki śmieszny filmik wleciał, więc koniecznie go obejrzyjcie. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, myślę, że naprawdę to dobry pomysł, żeby go właśnie sobie jakoś obczaić, więc serio, jakby ziomy, ja wam to naprawdę polecam. Niech każdy, ale dosłownie każdy, obejrzy najnowszy filmik. Więc cóż, to byłoby tyle na tym filmiku. Do zobaczenia na następnym. No i cześć!